Drodzy Państwo.
Mamy przyjemność zaprezentować wam grę.
Kurwa, ja gram pierwszy, bo to jest zajebiste.
Ale jak skusisz, to kurwa ja gram.
Dobra, nie pierdol. Zobacz, mogę w końcu dojebać tym nędznym silverom. Wy kurwy jebane, wszystkim wam dopierdolę.
Zobacz, są wskazówki.
Nie potrzebuję wskazówek, żeby ich wyjebać w kosmos.
Hehehe, to jest przyjemniejsze niż kopanie kota.
Porażka.
Haha, ha, ty tępy idioto, przegrałeś, hahaha. Ha, ha.
Wcale to nie jest takie kurwa proste. Zobaczymy, jak tobie pójdzie.
Jak to jak wyjebie te aroganckie silvery w pizdu.
Kurwa, zacięło się?
Łeb ci się zaciął, tą grę robiono osiem lat, więc nie ma prawa.
Zaraz skusisz.
Jeżeli chodzi o silvery, to nigdy nie kuszę.
No biegnij kurwa.
Nie bądź taki mądry. Pamiętaj, że to ty przejebałeś, a nie ja. Jestem bogiem tej gry, jestem w następnym levelu. Ale widzę, że nie ma kurwa muzyczki.
To ją podłóż do chuja. Takie trudne.
Jak takie łatwe, to czemu sam nie podłożysz?
Bo ja nie jestem od tego.
A od czego ty tu kurwa jesteś?
Ja opowiadam kawały i chuj ci w dupę.
Dobra morda smokozorda i delektujemy się muzyką oraz grą.
Do czasu aż nie skusisz, słaba pało.
O kurwa, ktoś z golda grupy pedałów co sobie obciąga.
Jak tak dalej będziemy let's playować, to nam każą nagrać Minecrafta.
Wolałbym już chyba być wtedy diamentem.
Ale ty jesteś słaby.
Jestem bogiem tej gry. Ja pierdolę, doszedłem do chuja tresza.
Nastukaj penisowi.
Jebany, ale tenkowaty.
Użyj techniki kołowrotka.
Kurwa, to strzelanie jest zbugowane.
To może ja opowiem kawał?
A może byś tak się zamknął, bo się skupić nie mogę. Ha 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 ha, ja doszedłem do trzeciego levelu, a ty pizdo się na początku wyjebałeś. Czasem myślę, że jesteś z diamentu.
Za te słowa zaraz skusisz. Dobra, opowiadam kawał i cię pierdolę. Dlaczego Jax spadł z roweru? Bo uderzył w latarnię.
Ha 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 chujowe.
O kurwa, to ja. Jestem fejmem. Jakby ktoś pytał, to link do gierki macie w opisie.
Dobrze, że powiedziałeś, sam bym nie wpadł.
Czemu ty zawsze jesteś kurwa dla mnie złośliwy?
Ktoś cię musi hartować, żebyś się nie stał pizdą.
A kto ciebie hartuje?
Gorzała.
No kurwa przejeb, bo się tu zaraz zestram.
Kurwa.
Ha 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 ha, teraz wykaruję gierkę, ale pokażemy już dalej, żeby nie było nudno.
I się muzyczka naprawiła.
Tak ogólnie zawsze sobie żartujemy w odcinkach, ale trzeba przyznać, że jak na amatora to wyszła całkiem fajna gierka.
Dokładnie. Mamy nadzieję, że z biegiem czasu będziecie nadsyłać więcej swoich pomysłów, aby czasem ubarwić nasz kanał.
Skoro tu dotarliście, to możemy powiedzieć, że tworzy się dla was specjal na sto tysięcy widzów.
A ja mogę powiedzieć, że znów się muzyczka spierdoliła.
Ja to naprawię, mordę jebane! Kurwa! Ja to naprawię, kurwa! Naprawię to, kurwa!
I naprawiłem to. A tak między nami. Mógłbyś w końcu przepierdolić, bo wychodzę na debila.
Pokażę wszystkim, że nie tylko potrafię opowiadać kawały.
Ja pierdolę, doszedłeś do końca gry.
Mówiłem ci, że nie tylko opowiadam kawały.
To tak jak ja. Nie tylko piję.
To co jeszcze robisz?
A spierdalaj. Czepiasz się szczegółów. Ja pierdolę.
O kurwa.
Tego chuja nikt nie pokona. Milion Andrzej to milion Andrzej.
Uratuje nas, przyjacielu.
No ja myślę, bo drugiego takiego od opowiadania kawałów nie znajdę. Napierdalaj w imię brązów.
Zwycięstwo!
Nie mam H P, nie mam skilla, a to oznacza tylko jedno. Jestem bogiem tej gry.
Pierwszy raz w życiu ocaliłeś mi dupę.
Pierwszy i nie ostatni. W każdym bądź razie świetna gierka.
O tak jedenaście na dziesięć widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.
Trzymajcie się i niech brąz będzie z wami.